Siemano, z tej strony Siko kropka p l i zapraszam was na pierwszy part przygód Minecraft na trybie hardcore. Tak, będzie to hardcore ym, tryb. Ja mam nadzieję, że wam się spodoba. Yy, tak, yy, zrobiłem sobie nowego skina. Jest, mi się podoba, jest nawet podobny do mnie na realu, nie? Taki sobie gostek. Mm, tutaj są, nie wiem czy zauważycie, takie literki S, czyli siku. L. I jeszcze niedawno zrobiłem sobie, także chyba wczoraj, nie pamiętam, to chyba wczoraj lub dzisiaj zrobiłem sobie pelerynkę. To taka fajna pelerynka, ja sobie latam, tam widać creepera na plecach. Jest taka trochę jakaś dziwna, nie wiem czy to przez Minecraft Zwyczu, bo gram non premium na Minecraft Zwyczu, ale myślę, że uda się grać. No dobra, zaczynamy grę. Jak widać mam serduszka połamane i mam tylko jedno życie, czyli że jak umrzemy, to już nie powrócimy na ten świat. Ten świat się nam usuwa i niestety koniec. Także mam nadzieję, że z tym nagrywaniem, jeszcze mapkę mamy widać. Jest to wersja jeden siedem dwa. Co mówiłem, że jeżeli z tym nagrywaniem, mam nadzieję, że przeżyjemy chociaż kilkanaście odcinków. Może nie kilka od razu, ale kilkanaście. Mm, mam nadzieję, że się spodobają. Mam nadzieję, że nie będzie takich strachów na lachów. Myślę, że będzie dobrze. Oby się tylko nic nie spieprzyło. Pozdrawiam też, no, też youtuberów, którzy mnie was subskrybowali. Mam nadzieję oczywiście. Jest to Sąd i M C Jakob. Tak. Możecie sobie ich zobaczyć też na YouTubie. Także polecam. Fajni youtuberzy. Pomo-, pom-, czasami coś pomogą, a czasami mo-, może nie. Ale są spoko. Dobra, teraz nie pieprzymy o jakichś youtuberach, o YouTubie czy coś takiego, tylko gramy w Minecraft. Dobra, tutaj mamy takie coś, jakieś dziwne, taki las, jakaś łąka, góry normalnie, jakieś, nie wiem, wybrzeże. Gdzieś tu woda zaraz będzie. No, raczej nie. No, który jest tam za mną, tutaj życzę tam, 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 pokażę. On już nam jedzenie zżera. To nawet widać, jest poziom trudności. Czekajcie. Na hardcore. Sobie.
No tu chyba muszę ustawić, czy może, no ale nie wiem, mam nadzieję, że ja będziemy grać. No raczej gramy na hardcore, no bo mamy takie żyćka, nie? Aha, i jeszcze może kiedyś zainstaluję sobie mody Penguin Packa dwa, czy tam trzy, także będzie może lepsza seria. Chociaż może mniej ciekawsza, bo dopiero nie robimy potworów, takie mutant creeper i takie inne. Tam są przerąbane, także te mutanty, tak to będzie trochę gorzej, ale to może po ukończeniu serii z Hardcore Minecraft. O Jezu, ale napieprzam w tą myszkę, no więc nie mogę go kurczątku, które zapieprza na tych dwóch łapkach, a jest szybszy ode mnie. Normalnie robi jakoś tak, tak robi, ja z go nie mogę trafić. Jakieś chore. A jeszcze jak zauważyliście, gram na... Yy, gram na... Tutaj ustawiam grać na... To jest tu, na tiny, czyli na krótką, ponieważ jak będę miał na daleką lub jakoś tak, to będzie mi strasznie lagować, także nie chciałbym tego. Bardzo bym tego nie chciał. Czyli ustawimy. Aha. Jeszcze wam powiem też, że mam fajne tekstur packi, polecam, chociaż prawa autorskie nie pozwalają mi włożyć, znaczy jakby dać nazwę do opisu. Także bardzo bym chciał wszystkim dać, ale niestety przepraszam, nie mogę. Dobra, kopiemy sobie cobblestone. Przepraszam na chwilkę. Okej, jestem z powrotem. Dzwonek do drzwi, drzwi zadzwonił i tam chyba, nie wiem, wujek przyszedł czy ktoś. No. Dobra. Już widać, strasznie nam zżera mięcha. Możemy jeszcze powiedzieć, że głodu, także będzie przesranie przetrwać. Nam może najpierw wykupimy taką szczurką, taką szczurzą dziurę, gdzie w niej zamieszkamy przez może jedną noc. Hmm, może najpierw nie robimy kamiennego tego, tylko zrobimy sobie szybko piecyk, bo inaczej możemy nie przetrwać. Szybko musimy piec to, bo zaraz będzie z nas flaczek.
O. Coś mnie lekko laguje, także nie będzie fajnie grać, ale jeżeli jak oglądałem swoje odcinki na, na innych takich tych, nie, na swoim bloku, to jak widziałem, jak mnie tam lagowało, to co dopiero jak mi tutaj laguje, to dopiero będzie lagować, jak będziecie to oglądać. Ja nie chciałbym być w waszej skórze. Ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle, jak jest raz u mnie. Dobra. Jest mięcho. Dowoj mięchu gnoju. Jest mięcho. Dobra, wpiechamy mięso. Dobra. Weźmiemy sobie jeszcze drzewko. Będziemy mieli na pochodnie. I na deseczki. Na deseczki. Ups. Ups. Dobra, to przepalimy na pochodnie. A jeszcze to drzewko zrobimy jako na deseczki. O, tam była góra, gdzie były te kurczaki, to był węgiel. A i dobra, będziemy grać na takim survivalu bardziej niż na takim czymś. O, węgiel! Szybko, szybko, mamy już! Wiecie co zrobił? Pochodynki! Tak. To na to nam, nam wystarczy, no chyba nie będzie już specjalnie. Możemy się tak zrobić, ale szkieletów już. Dobra. Robimy sobie jeszcze jedno. To, to jest bardzo użyteczne. A to bierzemy, a tu mamy patyczki znowu. Tapiaj się, tapiaj. Dobra, okej. Okay. Sobie zrobimy na patyczki. Możemy zrobić guziczek, możemy zrobić jeszcze guziczki, które się nam raczej nie przydadzą. O, sadzonki, sadzonki. Sadzonki będą dobre. Ja sobie wykopiemy sobie taki lekki ziemi, ponieważ będzie nam potrzebny do obudowania swojej willi, więc można zrobimy sobie prostym sposobem, a nie jakimś... U, u, słyszę pająka, chyba w tamtej jaskini. Więc może na razie z nim nie zadzierajmy, bo jak nas złapie w tym odcinku, to będzie po nas. Także też, znaczy no bym go zabił spokojnie, tylko że się boję na razie swoje ży ży życie, bo nie jestem aż tak dobrze uzbrojony, ale wiem, że pół H P. A jeszcze wiecie, że gram na hardkorze, także nie, nie radzę wam umrzeć w pierwszym dniu. To by było bez sensu.
No, no pomyślcie sobie, nagram filma, umieram, koniec serii. To by dopiero była beka. Ale nie, jest dobrze. Dobra, mam nadzieję, że przeżyję tą noc w następnym odcinku, chociaż tu się już robi. Ale tego nie zdążę nagrać, ponieważ najwyżej mamy dziesięć minut, może poczekam do nocy, zrobię cięcie, także widzimy się, gdy będzie noc. Okej, zrobiło się już bardzo ciemno. Aż się boję wychodzić na dwór i nawet nie chcę wiedzieć, co tam nas spotka. Także zakończymy ten odcinek. Jest bardzo strasznie. O, widzicie? Już kolega do nas idzie, bo nas zauważył, także lepiej zwiać. No i dobra, tyle, także trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.